Święty Józefie, módl się za nami. Wszyscy święci patriarchowie i prorocy, módlcie się za nami. Święci Piotrze i
Jezus, widząc tłumy, wyszedł na górę, a gdy usiadł, przystąpili do Niego Jego uczniowie. Wtedy otworzył swoje usta i nauczał ich tymi słowami: Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni, którzy się smucą, albowiem oni będą pocieszeni. Błogosławieni cisi, albowiem oni na własność posiądą ziemię. Błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, albowiem oni będą nasyceni. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Błogosławieni, którzy wprowadzają pokój, albowiem oni będą nazwani synami Bożymi. Błogosławieni, którzy cierpią prześladowanie dla sprawiedliwości, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni jesteście, gdy ludzie wam urągają i prześladują was, i gdy mówią kłamliwie wszystko złe na was z mego powodu. Cieszcie się i radujcie, albowiem wielka jest wasza nagroda w niebie.
Święty Polikarpie, módl się za nami. Święty Justynie, módl się za nami. Święty Wawrzyńcze,
Jezu, dzisiaj w Dzień Wszystkich Świętych zaczynam ten poranek z Tobą, z tymi słowami, które są jak światło w mgle. Błogosławieni. Mogę się zamyślić o tych, którzy są szczęśliwi, którzy są już przed Tobą, Panie, w niebie, o tych, którzy są święci.
Sławie, módl się za nami. Święty Tomaszu Becket, módl się za nami. Święci Janie i Tomaszu z Anglii, módlcie się za nami. Święty
Ty, Panie, widzisz tłumy, tak jak wtedy na górze, widzisz nasze zmęczenie, naszą codzienność.
I mówisz o szczęściu, które nie zależy od tego, co mamy, ale od tego, co nosimy w sercu. Dzisiaj staniemy nad grobami tych, którzy nic nie zabrali ze sobą, wszystko zostawili, ale zabrali przed Ciebie, Panie, serce. A w tych sercach zabrali swoją miłość, którą mieli. I dzisiaj najbardziej myślimy o tych, którzy najbardziej tej miłości dali nam zakosztować. Dzisiaj Kościół pokazuje nam niezliczony tłum świętych, którzy przyszli z ucisku, którzy opłukali swoje szaty we krwi baranka. Jezu, ile w tym nadziei, bo oni też mieli trudne dni, też się bali, też szukali sensu, a jednak z Tobą doszli do celu.
Święty Ambroży, módl się za nami. Święty Hieronimie, módl się za nami. Święty Augustynie, módl się za nami.
Błogosławieni ubodzy w duchu. Panie, daj mi dzisiaj serce, które wie, że wszystko ma w Tobie. Niech Twoja obecność będzie moim bogactwem. Błogosławieni, którzy się smucą. Pociesz tych, którzy dzisiaj tęsknią, którzy płaczą po swoich bliskich. Niech ich łzy staną się modlitwą nadziei. Ty obiecałeś, że smutek zamienisz w radość. Błogosławieni cisi. Ucz mnie mówić mniej, a słuchać więcej, być spokojem, który niesie pokój. Błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości. Panie, daj mi pragnienie dobra, które nie gaśnie, nawet w świecie pełnym zamętu.
Franciszku Salezy, módl się za nami. Święty Piusie X, módl się za nami.
Błogosławieni miłosierni, naucz mnie przebaczać, niech moje serce nie zamyka się na drugiego człowieka. Błogosławieni czystego serca. Jezu, oczyść moje wnętrze. Niech w moim sercu odbija się Twoje światło, Twoja miłość. Błogosławieni, którzy wprowadzają pokój, uczyń mnie dzisiaj narzędziem pojednania. Niech moje słowo, spojrzenie, gest niosą pokój tam, gdzie go brakuje. Błogosławieni prześladowani dla sprawiedliwości. Jezu, gdy przyjdzie trud, pomóż mi trwać. Niech cierpienie stanie się drogą ku Tobie, a nie ucieczką od Ciebie.
Święty Franciszku Ksawery, módl się za nami. Święty Stanisławie Kostko, módl się za nami.
Dziękuję Ci, Jezu, za ten dzień pełen światła, za wszystkich świętych, znanych i cichych, którzy przypominają, że świętość jest możliwa. Daj i nam pragnienie nieba, byśmy tęsknili za Tobą i byś kiedyś powiedział o mnie, o nas. To ci, którzy przyszli z ucisku, nie mieli łatwego życia, ale opłukali szaty we krwi baranka, we krwi Jezusa i przez to weszli na spotkanie z Panem. Bo świętość nie jest nagrodą, ale przyjaźnią z Tobą, która trwa pomimo wszystko.
Różo z Limy, módl się za nami. Wszyscy święci i święte Boże, módlcie się za nami.
Dziękuję Wam wszystkim, którzy jesteście tutaj dzisiaj razem ze mną w modlitwie. Wzywamy też dzisiaj świętych, aby byli blisko nas. To piękny dzień, imienin każdego z nas. Chcę Ci złożyć najlepsze życzenia na imieniny. Tak, Twoje, bo przecież wspominamy Twojego patrona z chrztu. To jest dzień, kiedy możesz świętować. Kościół wspomina wszystkich, którzy mają imię zapisane w niebie. Więc życzę Ci pięknego dnia imienin. Niech Twoje imię rozbrzmiewa dzisiaj w sercu Boga. I z całego serca dziękuję Wam też za każdą wirtualną kawę. Dzięki niej nie tylko ten kanał może się rozwijać, ale co ważniejsze, macie udział w moim duchowym rozwoju. Kiedy błogosławicie mnie tym, co macie, zasiewacie w moją służbę. W najbliższym czasie ta wirtualna kawa będzie przeznaczona właśnie na czas moich rekolekcji, na odnowienie serca, na modlitwę, żeby wszystko, co tutaj powstaje, było coraz bardziej z Boga, nie tylko ze mnie. Niech dzisiejszy dzień będzie pełen wdzięczności, światła i pokoju. Niech święci modlą się za nami, a my niech idziemy ich śladem, z sercem błogosławionym przez Boga. Amen.
Wysłuchaj nas, Panie.
Na piękny dzień niech Ci pobłogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.